Macie ochotę razem ze mną wypłynąć na szerokie wody? Nic prostszego. Wystarczy, że namalujecie obraz taki jak ten. Samo namalowanie jest bardzo proste. Mam nadzieję, że zrelaksujecie się malując go, co najmniej tak, jakbyście słuchali szumu fal. Zatem zapraszam do oglądania. Do namalowania naszego marynistycznego obrazu będziemy potrzebowali dwóch odcieni niebieskiego. Jest to kobalt oraz ultramaryna. Użyjemy również bieli oraz czerni. Dokładam zielonego i mieszam najjaśniejszy odcień. Czym bardziej zmieszane kolory, czym bardziej wasze autorskie kolory, tym więcej głębi uzyskacie na obrazie. Tak jak widzicie, mieszam je w różnych proporcjach, tak żeby uzyskać mm, taką neutralną, chłodną barwę i maluję nią górę naszego obrazu od linii horyzontu. Tak naprawdę nie potrzebujecie tutaj wcześniej robić żadnego szkicu, od razu możemy przejść do malowania. Niekiedy dodaję więcej bieli, a niekiedy dodaję więcej granatowych odcieni, dzięki czemu moje niebo będzie miało takie nieregularne przejścia. Nie bójcie się mieszać, nie bójcie się testować. Do tego właśnie służy paletka. Na start używam szerokich pędzli. Nimi najszybciej stworzę moją podmalówkę. Dopiero później do szczegółów będziemy sięgać po mniejsze pędzelki. Gdy nasza góra obrazu jest już gotowa, tworzę inny odcień, dużo ciemniejszy i maluję obraz z prawej strony. Tak, żeby stworzyć ciemniejszą podmalówkę pod naszą białą łódkę. Dzięki temu, dzięki takiej różnicy ekspozycji, będzie ona się fajnie wyróżniać. A więc dodaję troszkę czerni, trochę ultramaryny i powoli koło linii horyzontu z prawej strony maluję. Dodaję jeszcze więcej ciemniejszych odcieni. Teraz, kiedy farba akrylowa jest mokra, nie czekam, jak te warstwy mi wyschną, tylko maluję po kolei, rozcierając konkretne barwy, które wcześniej nałożyłam. Uzyskuję taki efekt blendowania. Gdybym poczekała, aż podmalówka mi wyschnie, wtedy kolejne kolory, które bym nałożyła, byłyby dużo bardziej wyraziste. Korzystam z farb, które mam już nałożone na paletce i powoli dorabiam nieco jaśniejszy odcień i zamalowuję cały dół. Wasze odcienie mogą wyjść minimalnie inaczej, to w ogóle nie szkodzi. Tworzę jaśniejsze barwy, którymi zamalowuję linię horyzontu oraz boki płótna.
Możecie tak mniej więcej sobie obserwować, że ta lewa strona jest jaśniejsza, a więc odbicie w wodzie również tam będzie nieco jaśniejsze, a z prawej strony, tam gdzie mamy takie mroczniejsze plamy na niebie, również nieco przyciemnimy naszą wodę. Cały czas zależy mi na tym, żeby mój obraz był spójny, a więc barwy, które stworzyłam na namalowanie mojej wody, morza, mogę swobodnie również użyć na górne partie. Nieco rozcieram linię horyzontu, tak żeby uzyskać taki efekt przestrzeni i powietrza. I bardzo ciemnym odcieniem wmalowuję również głębię na moim niebie oraz odbicia na wodzie. Dodaję czasami trochę żywszego koloru, a tam, gdzie moja woda, dorabiam jaśniejszego odcienia barwy po to, żeby nieco rozjaśnić ten obszar. Pamiętajcie o tym, że wasza woda nie musi być idealnie równa. To jest zupełnie naturalne, że tworzą się na wodzie delikatne fale, a więc pewne takie pozorne niedoskonałości w rozprowadzeniu farby będą tylko i wyłącznie dobrze tutaj robić. Czasami jeszcze bardziej rozjaśniamy i malujemy delikatne fale. Tak jak mówiłam wcześniej, staramy się tak robić, żeby odbicie na niebie było tym samym, co odbicie na dole naszego obrazu na wodzie. A więc skoro rozjaśniłam lewą stronę na dole, rozjaśniam też na górze i delikatnie rozmalowuję. Możecie co jakiś czas sięgać po zupełnie czysty pędzel, po to, żeby fajnie rozetrzeć nałożone już na obrazie kolory. Nasza podmalówka jest gotowa do wyschnięcia, odkładam ją na kilka minut. Następnie, bazując cały czas na tych samych kolorach, które wcześniej zrobiłam, tworzę nieco ciemniejszy odcień przez dodanie czerni i ultramaryny. Na suchej podmalówce maluję kolejne warstwy, czyli ciemny obszar z prawej strony. Będzie to moje tło pod łódkę, którą zaraz namaluję. Tymczasem przy użyciu kobaltu, bieli oraz zieleni dorabiam za pomocą cienkiego pędzla jasny odcień. Kolor ten pozwoli nam na uzyskanie bardzo fajnych rozbłysków na wodzie. Namalujemy sobie delikatnie fale.
Przy użyciu drobnego pędzla za chwilę będziemy również wzmacniać linię horyzontu. Chcę, żeby grzbiety fal delikatnie się tam odznaczały. Możecie na zmianę chwytać również za zwykłe, suche pędzle, po to, żeby rozprowadzać wcześniej nałożony kolor. Uzyskamy tym samym dużo delikatniejszy efekt. Rozmalowuję śmiałe pociągnięcia z lewej strony, czyli tam, gdzie chciałam, żeby było dużo jaśniej. To samo oczywiście robię na niebie, tak aby obie płaszczyzny były swoim odbiciem i suchym, szerokim pędzlem delikatnie rozcieram te barwy. Sięgam po jeszcze mniejszy pędzelek i tworzę bardzo jasną szarość. Używam do tego bieli i czerni. Swobodnym ruchem nakreślam sobie kształt moich łódek. Rozmalowuję żagle. Jeżeli macie mniej wprawy, możecie wcześniej naszkicować ołówkiem ten kształt. Nie ma się co przejmować, jeżeli kształt, który nadacie, będzie odrobinę inny. Te łódki i tak są bardzo oddalone. Przez kilka minut obraz odłożyłam do wyschnięcia. Teraz na tej bazie mogę nałożyć kolejną warstwę, dzięki czemu jeszcze mocniej je punktowo rozjaśnię. Używam cały czas małego pędzla. Nie zapominajmy też o odbiciu pod naszymi łódkami. Gdzieniegdzie jeszcze wzmacniam linię horyzontu oraz domalowuję wierzchnią warstwę fal, tak żeby one nam się fajnie, przestrzennie ułożyły. Obraz skończony. Świetnie sprawdzi się do niego piękna drewniana rama, może taka zrobiona samodzielnie ze starej łódki. To tylko sugestia. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście, malując ten obraz.